Siemanko, witamy was w dzisiejszym odcinku serii z dupy. Dzisiaj tradycyjnie jest ze mną Seba.
Dzień dobry, witam.
I będziemy kontynuować to, co żeśmy zaczęli ostatnio.
Tak jest, tylko że ja się pobawię w Gzymsika i ja sobie będę bizonował. Ale teraz tak. Aha. To jest tak. B. Czy G? O, coś się zaczęło dziać. Nie, tak. J. Na czym się odpalało ten kombajn?
BKF2.
K. Dobra. I teraz bym musiał jeszcze... No, dobra.
Sobie dziewiątką chyba musisz przyspieszyć motowidły.
No już sobie to zrobiłem. Ale to on coś mi nie zbiera. Czekaj, jak to się robi?
O, teraz będzie zbierał.
O, dobra, jest ok. Nie wiem, czy już mówiłem, ale dzisiaj te FPS-y mi normalnie działają. Dzisiaj nie laguje, tak jak ostatnio.
To dobrze.
No też tak uważam, a ty taki jakiś mało rozgadany.
A nie wiem, o czym chciałbyś, żebym ci mówił.
O twoim kanale na YouTube, jak tam daleko jesteś.
Czym?
Co, no z kanałem na YouTube mówię.
No to bardzo daleko.
No jednak nie.
Nie wiem, no ludzie nie.
Jeszcze raz, bo ja nie wiem, co ty do mnie mówisz, Gzymsik.
Ludzie mało ogólnie, tak nie wiem, nie widziałem jakoś dużo fajnych komentarzy, że zrób.
Bo nikt nie ogląda do końca, no i potem nie wiedzą, co się dzieje.
No, a to teraz jak może na początku powiemy, to coś więcej osób będzie.
No zobaczymy. Ludzie napiszcie, czy Gzymsik ma zakładać kanał, czy chcecie, czy nie chcecie. Bo to jest ważna kwestia informacyjno-rozrywkowo-techniczna. Gzymsik, co ty tam tworzysz?
Poprawiam po tobie.
Aha, dobra, cicho.
<laughs> Gzymsik, co ty tam tworzysz? Już chciałeś mnie opierdzielić, a tu takie zaskoczenie. Niczym Ahmed terrorysta zza krzaków albo zza mura wyskakuje.
Oj, bez przesady, bez przesady, bez przesady.
Potem BUM! Bez przesadyzmu, dobrze.
No. Zaraz od razu Ahmed. To jest jakiś...
No dobra, no to jak Seba z kosą.
O.
A ja sobie pojadę teraz raz przy razie, a nie będę dźwigał, bo mi się nie chce. Ale za to... Nie, nie wyrobię się. I czemu na tym daszku jest warka? Ten daszek jest z warki. W tym bizonie. Widziałeś to?
No widziałem, no.
No.
Podnośnik trzeba będzie zrobić tutaj, bo się za wolno podnosi.
A tam za wolno, on się tak ma podnosi, to jest 60, tylko co byś chciał, żeby to był jakiś John Deere?
Nie, no dobra, tam nową pompę założymy czy coś.
Oj, ty już nową rozrzutny.
Gzymsik pół ciągnika rozbierze i będzie działało poprawnie.
Ej, a powiedz mi jeszcze, jak tutaj się otwiera klapę?
9, ale musisz mieć taką banię, nie wiem, kliknij sobie 9.
Dobra, mam. Ja chciałem zobaczyć, ile tu, no jeszcze nie widać, żeby tam coś było w niej.
Masz okienko rewizyjne po lewej stronie.
No, widzę, widzę, dobra, nie ma. To znaczy i nie ma. Jest, ale mało, tak może. Generalnie to <clears throat> taki krótszy odcinek dzisiaj. Zobaczymy, czy ktoś w ogóle będzie oglądał. Chcieliście 13. No, aktywność jest powiedzmy średnia.
No kuźwa, pod tą górkę to 60 nie ma lekko.
Co? Da rady. Ona aż tak słabo nie jest. Nie, nie przesadzaj znowu. Co tworzysz? Czemu tak?
No bo tutaj sobie poprawiałem, bo widziałem, że żeś nie zrobił. To żem sobie przejechał, tutaj żem wyrównał i teraz już jeżdżę normalnie.
Ja, no znowu ja. No. No.
Łocie, panie. Co ty taki dzisiaj nie w humorze, panie?
Panie, jest rano, jest godzina 8 rano.
Panie kierowniku, pan taki jakiś zły dzisiaj z rana jest.
Nie tam zły, tylko jeszcze, kurczę, jest taka godzina, że trzeba spać. Normalnie ludzie śpią jeszcze o tej godzinie.
Przesadzasz. To widać, my jesteśmy nienormalni.
No, to ja to wiem. I to nie od dzisiaj.
No jo. Przesadzasz, że... Stary, no.
Aż mi się ziewło, popatrz, kurde.
Weź nie ziewaj, bo ziewanie jest zaraźliwe.
No wiem, o, patrz, boisz się.
O 6:30 dzisiaj obudziłem.
Po co tak szybko?
Obudziłem się, znaczy do 7 se pospałem, o 7 se wstałem,
A po co ty tak szybko wstajesz?
ogarnąłem się, do
Ja nie rozumiem.
sklepu żem poszedł.
I co zrobiłeś? Gdzie?
Do sklepu żem poszedł sobie poszukać śniadania.
I coś sobie kupił na te śniadanie, pochwal się.
Co?
Pochwal się, coś sobie kupił na te śniadanie.
Bułki. Świeżuteńkie. Szynka była i serek były w tym w lodówce.
No, proszę.
Ja właśnie patrzę komentarze, czy są jakieś takie mądre pod ostatnim odcinkiem. Mapa jest prywatna, jakby coś, w sensie nie jest wydana.
Dostaliśmy ją w prezencie, to możemy jeszcze raz głośno powiedzieć o tym.
Ktoś napisał, że lubi Gzymsika. Talerzówką jeździ się dookoła pola, a ja tak nie uważam. Znaczy, ja tak nie uważam. To jest gra tylko, no.
Każdy jeździ jak umie.
No właśnie.
Przede wszystkim się z nią szybko jeździ.
No, tyle ile idzie, nie?
No 15 na godzinę tak mniej więcej. Stary, ty masz pociąć tą ziemię, a nie.
No tak, no dokładnie. Ludzie, napiszcie jeszcze na jakie byście chcieli gry na kanale. Bo to jest ważna kwestia dla mnie i bym chciał wiedzieć, jakie byście chcieli gry. Generalnie napiszcie, czy znacie grę taką jak The Hunter. I jakoś tak zaraziłem się tą grą ostatnio. I chciałbym właśnie z niej zacząć nagrywać, bo mi się podoba. Dobra. K. Góry. Teraz tak, ja idę sobie po ciągnik, żeby wysypać, a ty tutaj działaj.
No jo.
I co?
Będziemy siali poplona, może... Znaczy się pewnie ty będziesz siał poplon, a ja nie wiem, mogę kosić trawę już, drugi pokos se zaczniemy. Albo nie wiem, albo na odwrót zrobimy.
Wiesz co? Myślę, że w tym odcinku, bo i tak 6 minutek jeszcze, czy tam, no trochę więcej może 7, ale to już max. Myślę, że to na drugim odcinku by szło kosić trawę, a na tym byśmy ewentualnie jeszcze mogli spróbować zasiać ten poplon.
No.
Tylko mi musisz pokazać, jak to się robi. W sensie, który tam jest ten...
Normalnie, bo tu jest, pamiętam w modach do koszenia na zielono. Normalnie siejesz tam jęczmień albo pszenicę, tylko jak będzie zielona w trzeciej fazie wzrostu, kosiarką ją kosisz i się zmienia na trawę. To jest taki mod i chyba mam też jak zaorzysz, też mam Green Flitzer, czyli ten zielony nawóz. Jak zasiejesz, to jak poplon działa po prostu w 17.
Dobra, teraz mi powiedz... Aha.
Zasiejesz, zaorzysz i masz zasiany, że masz nawóz po prostu.
No.
Jakoś tak to szło z tego, co mi się kojarzy.
Och, ta trzynastka i te wysypywanie, nie? To jest masakra.
Łocie, panie.
O, o. Kurde.
Górka to ostra tutaj.
No patrzcie, on nie chce lecieć.
No bo musisz tam dobrze, wiesz, trafić.
Aha, no i z tym może być kłopot.
Trafić w odpowiednim miejscu.
Jak dla mnie to jest masakra jakaś, kurde. O, leci, dobra.
Ty światła możesz w sumie w bizonie wyłączyć.
A jak się... Aha, dobra.
F pewnie.
A czemu one są w takich dupiatych miejscach? W ogóle nie... Ale bez sensu. Ktoś się nie postarał, jak to robił. Naprawdę masakra. Takie te polskie mody, że... No, ale damy radę. Dobra, ja pojadę jeszcze schować bizona.
To jadź.
Potem przyjdę po przyczepę.
A.
Dobra. Dałem niżej. I jedziemy.
A ciąg, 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 Ursusiku dajesz.
Co, no da rady.
Bym podmuchał, ale byś tylko słyszał szumy, aby 60 nie przyśpiewała.
A to ma dmuchanie do tego. Uuu, ty jesteś jakiś zboczony na punkcie dmuchania?
Może szybciej, wiesz. Nie no, takie, wiesz, przyzwyczajenie do dmuchania alkomat, wiesz, już.
Ta, mhm. Ty, alkomat. Dobra.
Ja, nie przeszkadzaj mi, ja tu próbuję być śmieszny.
No to ci nie wyszło. A w sumie nie, no to było śmieszne, dobra, no masz rację.
<laughs> Konstruktywna krytyka pana S.
Powiedz mi, masz lagi w ogóle?
Nie, nie jest źle ci powiem, jak się nie zbliżam do tego Ursusa i do Bizona, to jest okej.
Aha, bo ja jeszcze wrzucam film, tak jakby coś.
A, nie, no to spoko ci powiem. Jak jeszcze film wrzucasz, to nie jest źle ci powiem. Masz ten internet, to taki, wiesz,
No nie jest najgorszy. Dobra, ja bizona tu przejadę przez pole, odstawię. <clears throat> Da radę, pole jest twarde, nie jest mokre, nie padało to. O, tu jest krzok. Ale i tak dam radę. Ja nie dam rady, potrzymaj mi piwo.
gdzie nie wiedziesz?
To.
Ty nie wiedziesz, aż mi talerzówka z ziemi wyskoczyła.
Jak się wyłącza?
Tak sucho, czy co? Bizon sam gaśnie.
Aha, faktycznie. Dobra, lecę po przyczepę.
Nie ma wolnego gaszenia w nim.
<clears throat> A gdzie się wysypuje?
Dmuchawa. Ale lagi były.
Wiesz co, nie opłaca nam się już zaczynać żadnej innej pracy. Myślę, że wysypię sobie to jeszcze.
No.
I zakończymy. Ja mu włączę napęd, żeby nie było.
To napęd jeszcze włączysz, ty tylko na asfalcie wyłącz.
No.
Bo ja potem znowu będę musiał siedzieć cały robić.
To będzie musiał?
Nie licz przedni most pewnie, jak tam jeszcze zdąży ci się blokady pozapinać, no. Będę miał co robić.
Dobra, wyłączyłem, oj. No dobra, w sumie wziąłem łuk, żeby nie nahaczyć o drzewo, powiedzmy, nie. No jest tak, jak to ma być. Tak to miało być. Tu sobie bramę teraz otworzę. Jednoręcznie tak to zrobię, czekajcie, jedno kopy. Ewentualnie kobiety, w to wątpię. Dobra, dmuchawa, gdzie ona tu jest, ty? Aha, dobra, widzę. Zobaczymy, czy ja tu dam radę. A na czym się ten...
O.
Na kół się wysypywało w 13?
Tak, ku.
No pa, dałem radę. Dobra, teraz jak stąd wyjechać? Tę przyczepę to mogę zostawić. Ja no dupa zostawić, to nie zostawię jej tu, bo... Aha, to zrobiłem. To zrobiłem. No może wyjadę jakoś. <clears throat> Przyczepa się powinna złamać, więc...
To ty tam chcesz znowu łamać?
Dobra. Nie no, dobra, no nic, nic, nawróciłem po prostu. Dobra, to wyłączam. Co tu się stało z tym ciągnikiem? Czemu on tak stoi?
No i nie opada.
No właśnie, dosłownie stał i nie opadał. Gdzie to się... Aha, na ciągnik się patrzę.
Majster pole nawet ładnie stalerzowane. Jak siejemy powiem, to się tak nie ma, co się tak wiesz.
No niby tak, no. No dobra, jak dam za ten tam z tyłu, bo tutaj baba stara przyjdzie i powie, bo tu znowu ten ciągnik stoi.
Perfekta. No.
Ja go tu postawię, o. Hop. Dobra, także ja myślę, że to będzie na tyle i zapraszamy do oglądania, zostawienia łapki i w tym odcinku wszystko, także na razie trzymajcie się, cześć.
Cześć.